Niech się cieszą zastępy.
Niech Pan obdarzy Was pokojem. Sobota w oktawie Wielkanocy. I dzisiaj Piotr wypowiada te doskonale znane nam wszystkim słowa: rozsądźcie, czy słuszne jest w oczach Bożych bardziej słuchać was niż Boga. I te słowa możemy zastosować również zarówno do pierwszego czytania, jak i do Ewangelii. Mamy Ewangelię według świętego Marka, tą taką byśmy powiedzieli wręcz skrótową, taką lapidarną, taki styl świętego Marka. I widzimy tutaj te momenty, kiedy przekazywana jest ta wiadomość o zmartwychwstaniu Chrystusa. Ta informacja, która na samym początku jest jakaś niejasna, niepełna, która jest pełna niedowierzania. Najpierw Maria Magdalena oznajmia tym, którzy byli z Chrystusem pogrążonym w smutku i płaczącym, że On żyje, ale oni nie chcą jej wierzyć. Potem Chrystus ukazuje się uczniom na drodze do wsi, czyli do Emaus, tym uczniom z Emaus. Oni wracają, oznajmiają, lecz oni też im nie wierzą. Na samym końcu Chrystus ukazuje się 11, wyrzuca im brak wiary czy upór, że nie wierzyli tym, którzy mówili, że Go widzieli i że zmartwychwstał. No właśnie, rozsądźmy teraz, czy słusznie jest w oczach Bożych bardziej słuchać ludzi niż Boga. Widzimy, że ten przekaz, choć jest bardzo ważny, jest potrzebny, bo przecież całe dzieje apostolskie, cały początek Kościoła to jest głoszenie prawdy o zmartwychwstaniu, ale to jest doprowadzanie tak naprawdę człowieka do spotkania ze zmartwychwstałym. Jak widzimy, te początki są trudne, bo słowa są niewystarczające. Ostatecznie musi być osobiste spotkanie z Chrystusem zmartwychwstałym. Tego potrzebowali też apostołowie. To, co ich przemieniło, to, co sprawiło, że uwierzyli w zmartwychwstanie, to spotkanie z samego Chrystusa. Ani świadectwo Marii Magdaleny, ani świadectwo tych dwóch uczniów nie wystarczyło. Ono pobudzało, ono sprawiało, że oni myśleli, że oni tęsknili, że oni chcieli. Ten ferment w nich był, ten zaczyn zaczynał rosnąć, tam się coś zaczynało dziać, ale to jest jeszcze za mało. To jest również tak, jak i my słuchamy o Chrystusie zmartwychwstałym, ale czy się spotykamy z Nim? Właśnie, czy tylko słuchamy, czy w pewnym momencie po słuchaniu mówię, chcę się spotkać z Chrystusem zmartwychwstałym.
Czy co robię? Zaczynam się modlić. Zostawiam wszystkie komentarze, zostawiam wszystkie konferencje, zostawiam wszystkie ludzkie słowa, bo one są dobre i doprowadziły mnie do tego momentu i chcę się spotkać ze zmartwychwstałym. Czy to na mojej osobistej modlitwie w domu, czy się z Nim spotkać w osobistej lekturze Słowa Bożego, czy spotkać się z Nim na adoracji, czy spotkać się z Nim w czasie Eucharystii, czyli poznać Go przy łamaniu chleba. Ale robię ten gest, że przestaję słuchać ludzi, choć mówię, że to jest ważne, dobre i potrzebne i chcę się spotkać z samym zmartwychwstałym. I dopiero wtedy następuje to dopełnienie tego zmartwychwstania, dopełnienie tej wiary. A kiedy już tą wiarę mam, to idę i głoszę. Ta zapowiedź Jezusa Chrystusa: idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Na razie nie idą na cały świat, na razie idą do Jerozolimy, na razie tam głoszą, na razie mówią w świątyni i popierają swoją naukę znakami. Niesamowita jest właśnie ta odwaga dzisiaj Piotra. Więcej byśmy powiedzieli, wchodząc w to greckie słowo, że tam jest pewna swoboda. Przełożeni starsi i uczeni, widząc odwagę Piotra i Jana, a dowiedziawszy się, że są oni ludźmi nieuczonymi i prostymi, dziwili się. I odwagą, ale też swobodą wypowiedzi, powiedzielibyśmy nawet elokwencją wypowiedzi. Przecież to jest człowiek nieuczony, to jest rybak. Więcej, z Galilei, tak byśmy dzisiaj trochę powiedzieli, ze wsi. A on stoi tutaj w stolicy, w świątyni, stoi przed wielkimi tego świata i tak swobodnie i tak elokwentnie mówi. Ale to jest zapowiedź tego, co już wcześniej powiedział Chrystus, mówiąc o tym, że będą was prześladować, że będą was wydawać do sędziów, będą was wydawać i wlec przed namiestników, ale wy się nie martwcie, Duch Święty wam powie, co macie mówić. I to już widać realizację tego. Widać i słychać w ten sposób, jak to mówi święty Piotr. Ale wszystko rodzi się ze spotkania ze zmartwychwstałym. Wszystko rodzi się z doświadczenia Ducha Świętego. Niech dzisiaj Duch Święty nas ogarnia, niech nas prowadzi na spotkanie ze zmartwychwstałym, abyśmy i my osobiście się z Nim spotkali, uwierzyli, a potem poszli na cały ten świat, nawet może i nasz świat. Nie muszą być krańce świata, ale nasz świat, w którym żyjemy, w którym poruszamy się, abyśmy tam tą prawdę o zmartwychwstaniu głosili. Pan z wami, niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.